Już, już. No to gadaj. Kurde, dobra.
No, to co miałeś tam powiedzieć?
No to siema, z tej strony mister Grzybu i Kijaszek, czyli Polish Gameplay.
Ty, dlaczego ty jesteś tylko w niebieskim?
Gramy na serwerze Hypercraft. Ła, chciałem do góry iść. To, to jest Hypercraft?
Tak, dobra.
Dobra. Żeby nie było. Na jeden sześć dwa.
Dobra. O Jezu, strzelają już!
Dobra, lecimy. Jedziemy z tym koksem.
Tu nie ma chama! <laughs> Już dwa trupy, serio, seryjnie, naprawdę.
Kurde. Ja się w to nie bawię.
Jak on mnie trafił? W mordę. E, co? Serio?
Uwaga. Kurde! Ej! Wysko...
Nie wierzę, co oni seryjnie?
Wyskoczyłem przez dziurę i już mnie trafił. Ej, ej, no.
To nie fair, no!
Takie... Takie nie wiadomo co.
No i znowu. Kurczę, i znowu mnie, jestem w czarnym, nie wierzę, no serio, no serio. Nie wierzę.
Ej, no, no, nob. Jaki nob?
I teraz piszemy, teraz piszemy P B, P B Red Wot jeden. Jezu, ja, ale, ale wstyd, ja mam y, zieloną tą prawie naj... O nie, jednak nie mam najlepszej. A, gościu Ku-, Kuba ma złotą, to już wiem, dlaczego nas tak ciśnie. Dawaj niebieski, ten, czerwony.
P B W jeden.
Nygus, jej, brązowa. A grzybu, myr grzybu, myr grzybu.
Voted for a... O, Omaha Beach.
A ty gdzie jesteś? Nie widzę cię, serio.
Do, dodaję mnie do, do Omaha Beach. O, jesteś.
O, jesteśmy z Kubą. Uuu, wygramy to.
Ja.
Już wiem, gdzie mam iść. Dawaj za nim. To jest Koloseum.
W Rzymie?
Ej, a mi się wydawało, że to miał być odcinek taki, no, zapoznawczy z naszymi planami, który, jak mam nagrywać.
No to... Nie wiem, to, to ty wpadłeś na pomysł, żeby tak zrobić, to tam mów, co tam chcesz powiedzieć.
To mamy zamiar założyć jedno konto, na którym będziemy nagrywać tylko multiplayer, bo my za bardzo nie lubimy nagrywać, ja nie za bardzo nie lubię nagrywać yy, samemu filmików.
O, cię ciachnął mnie.
Samemu filmików nienawidzę nagrywać. O, zabij mnie.
Tak.
Nienawidzę nagrywać, więc postanowiłem z MrGrzybu, że będziemy mieli yy, jeden konto, jedno konto i że będziemy nagrywać to tylko multiplayer. Nasza pierwsza seria to będzie Survival i co piąty odcinek w tej serii będzie jakaś minigierka. Tutaj jest trochę tych minigierek, więc będzie co grać.
O, ten Survival Games albo Paintball też.
Hide, paintball, hide and seek, capture the flag.
I tam mniejsza o to, ale głównym zadaniem, znaczy głównie to, co będziemy tutaj robić, to będzie survival.
Kurczę, gdzie jesteś? Kurczę. No nie wiem, no serio, gdzie ja jestem?
<laughs> Ja też tutaj gdzieś wlazłem.
A ty wlazłeś, czy cię zabili?
No znaczy za zabiło mnie i gdzieś tutaj wylazłem, nie wiem.
O, dobra, już chyba wiem, które nie mam wyjść.
O, a no to, to, to się w górę szło.
A, dobra, to ja... O! Serio?
O, tu są niebiescy.
Dawaj, bierz tego nopka! Ja w niego nos... Serio, wygraliśmy!
Zabiło.
I znowu spadam w dół. To jest naprawdę...
<laughs> Teraz na co wchodzimy? Na, na co idziemy?
Czekaj, coś tam dzwoni. Dobra, jestem. No, dawaj jeszcze jeden, jedna, jeden mecz.
Blue czy red?
Czerwony, do czerwonych, szybko do czerwonych. I to nasze sprawy. Następna seria to chyba będzie Skyblock, nie? Czy Hardcore?
Znaczy, że ale, że co następna seria?
No, po Survivalu to chyba będzie Skyblock moim zdaniem.
A to ja, ja, jeszcze ja nie wiem, ile my będziemy w ogóle nagrywać i wiesz.
No, tego to ja nie wiem, bo po kilku dniach się znudziło, ale tym razem może będzie inaczej.
A z...
Wiesz, gimnazjum jestem dojrzalszy, dojrzalszy, ale wymowa jest gorsza.
Mhm. O, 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 widzę.
Dwa! Trup! Dwa trupy! Yeah! Dwa trupy! Podskoczysz?
Atakuję chatę.
Spadłem.
No gdzieżeś? A tak w ogóle to gdzie ty jesteś?
Tutaj chodzę.
Wiem co. O, kur!
Jaszczura! Yeah! Cztery trupy! Prawie double yy, penta.
Jo, jo szczuru? Jo mistrzu jakiś, nie wiem co.
To jest nie fair, to jest bardzo nie fair, bo mnie zabijają, a ja ich zabiłem cztery. Tylko czterech ich zabiłem. Czy to jest fair? Pytam się, to jest fair?
Tak, oni zabijają, a to tylko czterech. Czy to jest fair? Co to jest?
No właśnie, czy to jest fair? Gdzie to jest uczciwe?
Ej no!
Gdzie tu braterska miłość?
Nie wiem, w stan...
Jezu, ale ten Kuba to nob, a ja myślałem, że to dobry gracz. Tylko chyba na wyznaczonych.
Kuba.
On chyba jedynie na wyznaczonych gra w mapach. Jest, zgarnąłem jednego.
A ja nie wiem, w którą stronę iść za bardzo. O, jakiś ten... Wlazłem w jakiś labirynt, czy Kuba?
Kuba za mną idzie. Trzeba go wypłoszyć. Dobra, szukamy teraz tych niebieskich. Ktoś mnie strzela, ale nie, dobra. Chyba ich wszystkich nie, nie wytłukliśmy ich wszystkich. Byśmy ich wytłukli, to byśmy wyszli z mapy, tak ogólnie.
A ja mam czerwoną wełnę. Ja tutaj w czerwonej ekipie.
A tak, ja, no bo chyba jesteś w czerwonej drużynie. A tak w ogóle chciałbym się, y, ty licz, ty wiesz, kiedy skończymy? Ty liczysz czas?
A po co?
No, <laughs> no nie wiem, może dlatego, że... O, już wiem, gdzie, ma, gdzie mają bazę. <laughs> Jeden, dwa. Je, jak to fajnie.
Ale przecież i tak nie ma limitu i tak to co tam.
<laughs> Jak fajnie ich zabijać. <laughs> To jest zabawne.
Ej, przecież i tak nie ma limitu chyba, no to...
Dobra, dobra. Jej, on tam wbił! Wbijamy do nich. O, no i nawet mi zasłonił przejście.
Będę ten...
I teraz...
Kijaszek jest bratobójca, minus jeden punkt.
No dlaczego? Ty, oni się tu spawnują. Wygraliśmy? <laughs>
<laughs> Zda zdarza się.
Dobra, Darek.
Na co teraz?
Może idziemy... Nie wiem, idziemy tu...
Co robimy?
Może na jakąś inną mapkę?
Mm, to na spawna czy jak?
No znowu ci ja nie widzę, no na serio, seryjnie. Dawaj jeszcze jedną mapkę tego, żeby zaprezentować paintballa, potem pójdziemy na high seek, jak...
P, czyli na którą? Re, red, blue, czy co?
Albo red. A potem pójdziemy zaprezentować inny. Na przykład lobby pójdziemy zaprezentować.
Ej no. Jesteś w drużynie czerwony.
Daję.
To nie trzeba pisać W O T jeden, tylko
Ujau,
Tylko P, P B Red po prostu.
E, nie, ja wolę, żeby się upewnić, że na co głosuję. Chcę wiedzieć, na co głosuję. Chcę mieć głos.
Bo ja w, na, bo ja tylko wpisałem P B Red i, i tam join jeden nie, zdą, nie zdążyłem i mnie w czerwonym wywaliło.
Je, zabiłem lobka, je, jestem pro, je, jestem zwycięzcą, je.
Jestem prosem.
Uświadom to sobie.
Wie, widzę, gdzie się spawnują. Chyba.
Też. Grzybu, tylko żeby się nie zabił.
Eee.
Pan Masełko jest masełkiem.
Pan...
O, zabiła mnie Winettę!
Mi-, Mister Masełko. Gdzie to się idzie?
<laughs> Mister Grzybu, mister Masełko, Masełko, Masełko.
Zmienię sobie nick na mister Masełko.
Jo, Miszo. Mamy w drużynie jakiegoś misza, jakiego nienawidzę. Od dzisiaj go nie lubię.
Dlaczego?
Ej, bo mnie zdenerwował. A nie wiem jeszcze czemu. No idź.
Pan Masełko jest bratobójca, minus jeden punkt.
Dwa trupy! Cześć. Przyjacielu. O, no nie, miał tarczę. Najgorsze jest to, że jak się oni respią, to mają tarczę i ja nie mogę. A ty w ogóle gdzie jesteś?
Jestem już w... O kurde, no zabiło mnie, no. A już byłem w tym niebieskim.
<laughs> Ty, ty powiedziałeś, czy może o kurczę?
Ja w tym niebieskim już tam u nich byłem. I...
No ale jak tam będziesz siedział, to oni mają ochronę, tak tylko ci powiem. I ta ochrona ich chroni przez kilka sekund na początku, żeby mogli zabić i uciec.
O,
Tylko tak ci mówię. Tak dla... No dla zabawy. Tak.
o wi widzę cię.
Mam taką nadzieję, że mnie widzisz. Je, znowu zabiłem Nowaka, ale mi zostało zero żyć, mu też zero żyć. I czy ja zostałam tu sam?
No ja, ja jestem na niebieskim i już nie mam kogo rżnąć, że tak powiem tutaj. Wyżynać.
Rżnąć jak kaktusy. Ktoś tutaj idzie. Jirdok idzie do naszej bazy. A to pipa. Ha! Jaka menda! Ale ją zrobiłem w konia!
Kogo?
<laughs> A dwa trupy zrobił.
Zabili mnie, no ja nie mogę.
Idor, Idor.
Mnie zabił.
A ja tu będę sobie czekał na nich. Czekał.
O.
Wygraliśmy, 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 wygraliśmy.
Dobra, to teraz...
B B L A wypisz. B B L A.
Leave.
Jakie to słownictwo? Gdzie jesteś?
Tak, no jestem już tam przy tej tablicy, a ty... To gdzie idziemy?
Patianicka. A, tam jest Patianicka. Poczekaj, trzeba znaleźć.
Patianicka.
Zobaczę z plega. To się nie ma, to nie będziemy próbować. Yy, tutaj też nikogo nie ma. Te minigry jakoś się słabe zrobiły. Kiedyś były lepsze. Hide and Seek był bardzo popularny. Tyle osób zawsze tam czekało.
Gra w, gra wchowanego. To chodź może na...
Hide and Seek. O! Na, na Apokalipsie.
Co na apokalipsie?
Poczekaj, poczekam na... Nie, Apokalipsa to sto szesnaście minut. Trochę się by zeszło.
Aż kurde. Jakbym tak spadł tam w dół.
E, idziesz na Capture the Flag?
A... A co tam, jak tam się w to tam gra?
No chodź do mnie, a ja ci pokażę, jak się w to gra, bo sam nie pamiętam.
Ja tylko... Gdzie ty jesteś?
Tutaj jestem, chłopcze. Chodź tu. <laughs> I obkrążasz.
To do połowy.
W dercie.
Nie, mogę ci zrobić screena, a potem bym ci to wysłał. No gdzie ty znowu mnie zgubiłeś? O, <laughs> my to zawsze jak patrzę, jak ktoś za mną idzie tym minecraftowym ludkiem, to my tak rozmawiamy.
I jak ty to robisz, że cię do połowy w ziemię wciska?
Nie wiem. Pokażesz mi na filmiku. Dobra, jestem. MrGrzybu. Która drużyna ma więcej osób? <laughs> Idziemy do, do czerwonej.
Do czerwonych?
O, to jest fajowe, ja to uwielbiam dziś.
O, i w co my się tu bawimy?
Strzelany.
Dobra.
No ej, no ja tu w niego strzelam, a ty co? O Jezu, tutaj można kopać. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, Mena, chodź tu, chodź, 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 chodź.
No, raczej.
Uciekaj, bo cię biję. Nie zabił już prawie.
A, zabił mnie.
E, to ja uciekaj.
Jakie dziady.
Źle zrobiliśmy, że poszliśmy do czerwonych. Mm, nie na serio, nienawidzę tego od dziś.
Ja w to w ogóle grać nie umiem. Ale ja będę strzelcem zawodowym.
Z- zakopię się w ziemi i będę czekał.
No dawaj, strzelaj, Nopku! Ja unikam pająków, ciebie też uniknę. A, nopki, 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 nopki! A, we dwójkę! Nie, to jest nie fair, że oni mnie we dwójkę biją. Dawaj, idziemy na Warcrafta.
Zabiję dziada. O, ktoś go zabił, ale najpierw mnie chyba zabił.
No kto mnie zabił? Jak mnie zabił? Czemu mnie zabił?
No leją się, no to normalne, gościu, człowiek.
E, ja się zakopię w ziemi. O!
Uważaj.
Spieprzać! <laughs>
No i zabił, no.
To strzelił z chęcią.
Tutaj jest limit żyć, czy nie? Chyba nie.
Nie. Nie widziałem go jeszcze. Nopki! Jak oni to robią? To są geniusze zła! No seryjnie, jak las?
Zabiłem, zabiłem go, zabiłem go.
Jak to w las? O Jezu, strzela w las! Uciekam za słupek.
Dobra, idę na górę. Po drabinie. O ile w ogóle można.
No, on idzie do ciebie! Uciekaj! Chłopcze, uciekaj!
<laughs> Zeskoczyłem z wieży, ja nie mogę.
No serio, ale oni mają damage z tych mieczy. Ja mam taki słaby damage.
O, zabiłem, fajnie.
A ja mam taki słaby damage, oni mnie tylko cisną. Nie lubię już tej gry. Paintball jest fajniejszy. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź. No, jak oni to robią?
To, to są... O.
I znowu mnie jak zabili, nie wiem dlaczego.
<laughs> Ja też.
A, nie, oni nas nie zabili, po prostu doszedł nowy gracz.
To, troll cię zabił, czy znaczy tam troll, było napisane troll, co, coś tam, coś tam.
Troll troluje sobie tak, tada, mama. Troll troluje sobie tak, mama, nie, nie, nie. Uciekam se wzwyż. Ej, a dlaczego ja tutaj idę? Ta wieża jest głupia.
Ty, no i gdzie ja mam iść? Tu jest ta wieża, ja nie wiem, gdzie ja mam iść.
No i znowu mnie zabiła, już prawie go zabiłem.
A gdzie ty jesteś? A, widzę.
Jeee, zabiłem. O Jezu! Myślałam, że to ty mnie bijesz. Że ktoś mnie będzie bił zaraz. Nie, nie lubię, gdy ktoś mnie zaczyna bić.
No tu nikogo nie widzę, kogo był.
Ej, ktoś cię zabił.
No i zabił mnie, no jednym ciachnięciem, no.
Prawie ktoś cię zabił. <laughs>
Ja się tak kurczę nie bawię.
No, że tak? O, czekaj, czekaj.
W jakimś innym miejscu mnie wywaliło.
Ja uciekam od nopków, uciekam od nopków, uciekam od nopków. Strzelta we mnie, strzelta, strzelta we mnie. Chodź tu, nopku, chodź, nie trafiasz. <laughs> Ja to
Zabiłem. A nie, to ty zabiłeś.
skasiłem.
Kijaszek. Ze strzałą we łbie.
A ja się ci pokażę, nie uszczęśliwia mnie.
O.
Mam, mam dwie strzały.
Ty, oni jakoś zabierają naszą flagę. Nie wiem, jak to się robi tutaj, capture the flag.
Tak to się robi.
Nie wiem, jak się zabiera flagi właśnie.
Czek.
Chyba trzeba stać jakiś czas przy tej fladze, nie?
No chyba. Wow, ale mnie trafił. On już chyba, oni, ja się do nich wbijam, nie będzie tak łatwo.
O.
Wygraliśmy?
Nie wiem, idziemy do czerwonych, znaczy idziemy do czerwonych, czy robimy co innego?
Dawaj do niebieskich. Nie, zobaczymy, kto jest więcej.
dwa dziesięć, zero dziesięć.
Trzy. Dawaj tutaj do niebieskich. Może będzie.
Niebieski, dobra.
<clears throat> Będzie, będzie fajnie. Będzie, będzie fajnie. Left, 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 left. Wiesz, że sobie ułatwiliśmy?
Jak?
Bo w czerwonych prawie nikogo nie ma! A oni mnie biją, biją mnie, biją mnie, biją, biją, biją mnie, biją, biją, biją mnie, biją mnie, biją, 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 biją.
Chciałbym walnąć jakiegoś czerwonego, ale nie mogę, bo nikogo tu nie ma z czerwonych koło mnie.
No jak on mnie zabił? Trzeba uciec na górę. Nie, bo ucieknę.
Mm. O.
Ja będę łucznikiem.
Enter spawn.
Ja będę master czułka.
Jest, jestem cheaterem kilofa Minecraftowego.
Dlaczego? O, o, on we mnie strzela! Nie zauważyłem nopka.
No i zabił mnie, no ja się tak kurde nie bawię, no. No co za... Co za dziady. Yy, można by było już chyba powoli ten odcinek kończyć, jak nie wiem już. Jak masz do powiedzenia jakieś tam jeszcze coś informacji, no to powiedz, bo już trzeba kończyć.
Będzior, jeszcze chwilę. Ja muszę ich dodupić.
Ej, już trzeba kończyć.
No poczekaj, dodupię ich.
Co do drugiej.
Dodupię ich.
Hm. Albo bo nie, może. Będą się filmik na dwa rozdzielać, ja się tak nie bawię. Nie, o. Gilet MrGrzybu, ja się... No co za, co to w ogóle jest, co za, co za...
Dobra, kończę ten odcinek, bo już mi to Capture the Flag.
Łata, łata. No to tego, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.
I pa!
Cześć.
Pa!